Choć w waszym życiu doświadczyliście różnych duchowych zjawisk, to jednak na tej karcie odwróconej inicjacji wasze umysły, ziemskie tożsamości są zablokowane na te doświadczenia. Nie dopuszczacie, by takie mogły istnieć, by to była prawda. Wypieracie je. Druga karta wyjaśnia dlaczego. Panie, zostałyście pokazane jako królowe kluczy, królowe sukcesu, dobra praca, pieniądze, sukcesy zawodowe, osobiste. I z tej pozycji patrzycie się właśnie na tę duchowość. Jesteście, panie, bardzo mocno zakotwiczone w tym świecie materii. Wam z tej perspektywy królowej kluczy nie wypada przecież zajmować się duchowością. Co inni z waszego środowiska powiedzieliby na ten temat? Ale kolejna karta pokazuje, że jednak bardzo mocno ta duchowość zaczyna was interesować. Karta dwóch światów została odwrócona. Tutaj są złote monety na stole. Tam za oknem duchowa świątynia. Na odwróconej karcie ona już jest w zasięgu waszego wzroku, już widzicie. Jednak zaczyna was ta duchowość pociągać. Nie tylko chcecie żyć już dla tych pieniędzy na stole, co do tej pory robiła królowa kluczy, królowa biznesu. Pojawia się konflikt, wojna w bliskich relacjach. Na razie dwie połówki szykują się do walki. Jeszcze nie jest to ostry konflikt, ale już coś jest nie tak. Popatrzcie, że karta konfliktu z drugą połówką pojawiła się po tym, gdy panie, królowe kluczy, zaczęły zwracać uwagę na duchowość, zmieniły swoje do niej nastawienie. Najwyraźniej to nie podoba się waszym mężczyznom. Oni tego najwidoczniej nie rozumieją. No i właśnie pojawił się mężczyzna, król sił, który jest w tej chwili bez sił, bezsilny, patrzy się na tej odwróconej karcie właśnie na kartę konfliktu. Ci panowie stracili panie do was siły właśnie w tej sprawie.
Ale popatrzcie, panie, jaka karta jest nad wami. Ten wodospad to energia źródła. Energii wam nie brakuje. Mało tego, płyniecie z nurtem rzeki, nurtem rzeczywistości. To, co dzieje się w waszym życiu, wasze wybory są ważne, są dobre. Tak po prostu ma być. To, że tym panom to nie pasuje, trudno. Źródło popycha was do pewnych celów, a wy się poddajecie temu nurtowi. Serce piramidy. Nabieracie wiatru w żagle i płyniecie tym okrętem do celu, tam gdzie poniesie was rzeczywistość. Ale popatrzcie, ten kapitan przez tą długą lunetę, na kogo się patrzy. Odwrócona karta boskiego uzdrowiciela. Jest kobieta. Jest tutaj wyssana energia z serca. Karta leży bezpośrednio nad tym konfliktem, więc panie zostaną tutaj przez panów zranione. Będzie rana na sercu. To spowoduje potężne wyładowanie. Patrzcie na ten piorun, który uderza w kartę poniżej. Panie robią tutaj wszystko dobrze. Interesują się tym, co podsuwa im rzeczywistość. Taki jest plan na ich życie. Wy, panowie, musicie uczyć się akceptować tą duchowość, którą te panie odkrywają. Nie rańcie ich z tego powodu, bo rzeczywistość potraktuje was właśnie, panowie, takim piorunem. Po co się kłócić w tym akurat tygodniu?